Witam Was ponownie, drodzy widzowie, na kanale Urbex Projekt. Dzisiaj tak troszkę z zachrypniętym głosem, bo jeszcze odchorowuję poprzednią grypę, która mi się przytrafiła. I powiem Wam, że dosyć mocno, dosyć mocno tą grypę przeleżałem. W łóżku niestety, co oczywiście skutkowało tym, że nie mogłem nigdzie ruszyć w teren. No i zapewne będę mocniej dyszał niż zwykle. Słuchajcie, dzisiaj chcę Wam pokazać ten przepiękny oto opuszczony pałac. I powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy damy radę do niego wejść, bo widzę, że wszędzie są płyty zabite deskami. Ale tak czy siak, tak czy siak myślę, że trzeba zrobić tutaj jakiekolwiek zdjęcia, bo obiekt wygląda naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawie. I już teraz widzę, że jest wpisany do rejestru zabytków. Słuchajcie, sami możecie zobaczyć, jak to się prezentuje. I tutaj już nawet podejdziemy sobie bliżej, po lewej stronie widzicie jedną taką fajną, dużą latarnię. Oraz tu nad wejściem również wisi sobie duża latarnia. A więc naprawdę coś niesamowitego, perełka architektury. Słuchajcie, mam oczywiście ze sobą kamerkę e, czołową, także na pewno będzie to wszystko e, z pierwszej perspektywy. I powiem Wam szczerze, że muszę się chyba cofnąć do samochodu, bo zapomniałem oczywiście latarki, a w środku może być ciemno. Myślicie, że w środku zachowało się coś ciekawego? Musimy to sprawdzić. Dwór, który dziś eksploruję, powstał w połowie dziewiętnastego wieku. Początkowo wybudowany dla Szczanieckich herbu Ossoria, później został przebudowany dla Stablewskich, którzy zajmowali później te tereny. Przebudowa miała miejsce w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Ostatecznie budynek nosi cechy architektury neogotyckiej. Podobno w trakcie budowy znaleziono element pochodzący z jeszcze starszego budynku z wyrytą datą tysiąc sześćset dwudziesty drugi. Z miejscem tym wiąże się jedna znana mi smutna historia pana Stanisława Stablewskiego, który zmarł na atak serca. Miało to miejsce w czasie drugiej wojny światowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, kiedy to został brutalnie pobity przez gestapo. Jego żona Emilia zmarła kilka lat później w obozie koncentracyjnym.
Słuchajcie, kolejna niesamowita rzecz, a mianowicie zobaczcie, z tej strony w oknie mamy witraże normalnie. Kurczę, a więc naprawdę musiało to robić efekt wow. I tu w krzakach ukrywa nam się kolejna, zobaczcie, kolejna z takich pochodni, no naprawdę coś pięknego. Za chwilkę muszę zrobić zdjęcie, bo szkoda byłoby tego nie sfotografować, <laughs> a więc za chwilkę zobaczymy, czy da się wejść gdzieś dalej. Słuchajcie, tu wszędzie są, jak możecie zobaczyć, wejścia zabite płytami. Jednakże tu widzę, że da się wejść. I prawdopodobnie będziemy musieli zrobić to właśnie chyba z tej strony. Mamy również oczywiście wejście do piwnicy. Jestem ciekaw, czy z piwnicy da się dojść gdzieś więcej, gdzieś dalej. Czy to się zakończy tylko tutaj na tych stropach. Ale oczywiście nie wziąłem latarki. Spójrzcie w ogóle, jak przepiękne są tutaj te drzwi. Mimo że są już naprawdę w tragicznym stanie. Farba z nich schodzi, ale myślę, że to były oryginalne drzwi z czasów świetności tego obiektu. Kurczę, zobaczcie, jak fantastycznie wygląda ta część z filarami. Drzwi są na pewno już zamknięte, ale zobaczcie, tam wisi, tam wisi kolejna, kolejna lampa. Jestem ciekaw, jak to wyglądało, gdy po prostu działało, gdy to wszystko świeciło. Musiało naprawdę robić niesamowity efekt. No ale zobaczcie, balustrady, te filary naprawdę robią niesamowity klimat. Kurczę, naprawdę przepiękny obiekt. No i oczywiście wyrosło sobie drzewko brzuska na tarasie. A więc przyroda odbiera to, co jej. Myślę, że trzeba wejść już naprawdę do środka. Nie, nie marnować czasu, bo dni są coraz krótsze, także idę po światło. Dobra, słuchajcie, latarka jest. Także będziemy mogli dostać się do środka. Z tego, co się orientuję, to wewnątrz powinien znajdować się jeszcze fortepian, a bardziej wrak fortepianu. I zastanawiam się, czy faktycznie będzie w środku, czy jest już naprawdę tak rozczłonkowany, że nie warto będzie go nawet nagrywać. Dobra, słuchajcie, jesteśmy wewnątrz, w piwnicach. Jak możecie zobaczyć, mamy sklepienia kuliste, półkuliste. No i dobra, wow, ale ogromne piwnice. Tego się nie spodziewałem. No dobra. Widać, że były poczyniane jakieś prace tutaj remontowe. <clears throat> Tu są chyba te boczne drzwi. Były jakieś prace poczyniane.
Jednakże nie wiadomo, na jakim etapie to wszystko stanęło. Może na tym, że została wyczyszczona po prostu cała powierzchnia ścian z tynków. Chociaż tutaj w piwnicy, jak możecie zobaczyć, jeszcze gdzieniegdzie tynki się zachowały. I zobaczcie, mamy tutaj ogromną szafę pancerną. A więc za czasów prawdopodobnie tutaj działalności urzędu lub być może szkoły, bo prawdopodobnie w miejscu tym znajdowała się prędzej szkoła, jak to często bywało w takich obiektach w okresie P R L-u. No i dobra, tutaj mamy kolejne duże pomieszczenie, wewnątrz którego możecie zobaczyć, mamy mnóstwo, ale to mnóstwo drewna. Tak więc to nam się nie przyda, nie interesuje nas to. Tutaj słuchajcie, zobaczcie, mamy kolejne worki z materiałami. A tu worek, przepraszam, a tutaj mamy pojemnik prawdopodobnie na olej napędowy. Być może był tu piec i wszystko było tutaj ogrzewane olejem napędowym. Zobaczcie, mamy również w tym miejscu drugi zbiornik. I coś mi się wydaje, że wejścia do góry raczej nie będzie. Chociaż możliwe, że tędy da się wejść. Ale ja spróbuję sobie wejść po prostu z tamtej strony. A więc dobra, cofniemy się do początku i wejdziemy sobie po prostu tymi drewnianymi drzwiami.
Trochę ślizgę obuwie, ale daliśmy radę. Dobra. Jesteśmy wewnątrz. Jak możecie zobaczyć, wszystko jest tutaj już po prostu wymalowane przez graficiarzy. Każda dosłownie ściana praktycznie. Tak jak mówiłem, zobaczcie. Mamy żarówki, a więc taka jakby prowizoryczne oświetlenie. Ściany wymalowane. No i jestem ciekaw, czy znajdziemy tutaj ten fortepian, o którym była mowa. No i tak jest. Jest przy samym wyjściu. Za chwilkę do niego podejdziemy. Ale zobaczcie, jak to wszystko jest zniszczone, aczkolwiek możliwe, że przygotowane do remontu. Dobra, tu jest chyba inne zejście, którym nie będziemy na pewno schodzić. <clears throat> Zobaczcie, jakie ogromne w ogóle belki stropowe. Na pewno miałyby co dźwigać. I powiem wam szczerze, że nie widzę tutaj nigdzie wejścia do góry. Być może jest tam zamurowane. A nie, jest, dobra. Mamy klatkę schodową. A już się bałem, że nie będzie żadnego wejścia. Oczywiście ludzie mnie widzieli, bo pałac znajduje się, można powiedzieć, blisko, blisko domostw. Także to, że mnie zauważyli, było nieuniknione. No proszę, mamy jeszcze kuchenkę. Kuchenka Wromet. Zapewne kojarzycie te kuchenki z innych moich eksploracji. Wszystko już tutaj jest w pajęczynach. Wromet. Kamera nagrywa? Oczywiście, że nagrywa. Spójrzcie. <laughs> Spójrzcie na te drzwi, jak to wszystko dziwnie wygląda. W ogóle tak creepy, kurczę, wygląda, że drzwi są otwarte, a nie ma w ogóle stropu. Masakra. Dobra, tu jest wejście do góry, ale zanim do góry wejdziemy, to myślę, że przejdziemy sobie do rzeczonego fortepianu, bo najprawdopodobniej był to fortepian.
Tak, jest, jest i on. Fortepian. Oczywiście posiada jeszcze jakieś klawisze, ale... O, proszę. A więc jeszcze niektóre klawisze, jak możecie zobaczyć, działają. Myślę, że oczywiście zrobię tutaj zdjęcie na pamiątkę, bo rzadko się trafia taki eksponat w opuszczonych miejscach. No dobra, tak to by wyglądało, a ja już po prostu lecę na górę. Świetnie, świetnie, że to się jeszcze tu zachowało. Powiem wam, że tak jak teraz tej grypy dawno nie przechodziłem w taki sposób. No i okej, mamy schody. Także zobaczymy. Oczywiście balustrada metalowa, schody. Sami możecie zobaczyć, są już też z kamienia. A więc nic nowego. Mam tylko nadzieję, że nie zarwą się pode mną stropy, bo by było kiepsko. Oczywiście będę musiał uważać, bo nie chciałbym tam nigdzie wpaść na dół. Dlatego będę się starał przechodzić naprawdę delikatnie. Nie chciałbym tutaj naruszyć konstrukcji. Chociaż sami możecie zobaczyć, że belki podpierają to i owo, także nie powinienem spaść na dół. Ale wiecie, nigdy, nigdy nie wiadomo. Tam oczywiście mam wyjście na taras, ale nie będę wychodził, nie będę rzucał się w oczy. Uff, nie chciałbym, żeby po prostu ludzie zaczęli tutaj niepotrzebnie panikować, że chodzą sobie. Zresztą tam jest wszystko tak pogniłe, że mógłbym naprawdę dużo ryzykować. Kurczę. A może? Może dałoby się tam przejść? Hmm. Nie, dobra, nie będę ryzykował.
Pamiętacie, jak mówiłem wam o witrażu? Ten witraż jest tutaj. Jest schowany oczywiście za płytami. Szkoda, że to wszystko zostało zabite, bo po prostu nie ma tego efektu, jak światło wpada i można zobaczyć całą ferię barw. Zastanawiam się, co skrywa góra. I to jest naprawdę bardzo ważne pytanie, bo ja oczywiście lubię zwiedzać strychy. Oczywiście musimy uważać, aby nigdzie tutaj nie wpaść. I trzeba będzie chodzić po prostu po tych legarach, czy tam dźwigarach. Okej. Tu mamy jedno z okien. Można wyjrzeć na zewnątrz, zobaczyć, jak wygląda okolica z górnego piętra. No i powiem wam, że tutaj już jest gorzej. Są braki w deskach i prawdopodobnie nie ma chyba już nawet po co tam wchodzić. Także nie będę, nie będę szedł do końca, bo nie ma po prostu za czym. A dziury, jak widzicie, są bardzo duże. Dobra. Ja się cofam do fortepianu. Muszę zrobić zdjęcie, a następnie będziemy kończyli ten odcinek. No nic. Tak by to wyglądało. Obiekt w trakcie remontu pozostawiony już od dłuższego czasu. Kilka lat co najmniej. Nic się więcej z tym miejscem nie dzieje, jak możecie zobaczyć.
Szkoda, szkoda, bo naprawdę obiekt ma potencjał. Niewykorzystany zresztą. No nic. Trzeba zrobić zdjęcie fortepianu, które na pewno będziecie mogli zobaczyć na mojej grupie lub stronce na fejsie. I może jeszcze po prostu selfiaczek na pamiątkę, że tutaj byłem i mam przekrzywioną kamerę. <laughs> Pozdrawiam was serdecznie, widzowie. Dobra. Fotka jest, także myślę, że możemy opuszczać to miejsce. Wychodzimy tak jak wchodziłem i śmigamy do samochodu. A więc kolejny pałac z fortepianem przeze mnie zaliczony. Śmigamy dalej, że tak powiem. Okej, dobra. To by było na tyle. Przepiękny obiekt. Niszczejący oczywiście w dalszym ciągu. No nic, moi drodzy, ja już się z wami żegnam. Pozdrawiam was serdecznie, drodzy patroni, drodzy widzowie. Zachęcam was wszystkich do subskrybowania. Zachęcam do pozostawienia łapki w górę, czy tam kciuka. Jeżeli oczy-, oczywiście odcinek wam się podobał, bo jeżeli nie, no to nie ma sensu, żebyście zostawiali kciuka w górę. Napiszcie w komentarzu, co myślicie o tej eksploracji. No i co? Mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!